Siemano, siemano, konkurs o karnet bojowy na nowy sezon. Totalnie za darmo, możecie go wygrać. Bierzcie udział pod każdym filmem, bo z wszystkich odcinków, które nagrałem o karnet bojowy za darmo, będziecie mogli brać udział i każda osoba może z nich wygrać. Czy brałeś udział pod pierwszym filmem, czy pod drugim, zwiększa to szanse na wygranie, jeśli bierzesz pod większą ilością filmów udział. Także co? Żeby wygrać, trzeba stawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem, wpisać kod w sklepie, który w tym momencie jest na ekranie. Będzie wszystko weryfikowane. Na kodzie obecnie jest 40 ponad osób, a zgłosiło się do konkursu jakieś 200 osób. Także bawi mnie ta sytuacja, gdyż iż ponieważ nie potraficie wpisać jednego śmiesznego słówka do kodu w sklepie, żeby brać udział. Także jakieś tylko i wyłącznie 180 osób właśnie odpadło z konkursu ze względu na to, że nawet nie potrafi wpisać kodu w sklepie, a jest to kilka sekund roboty. Także pamiętajcie o kodzie i wszystko będzie weryfikowane. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku i co? Cześć!